Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na mapie Zielonka. Dzisiaj, tak stwierdziłem, miałem tego odcinka nie robić, tej sprzedaży, ale chcę sobie pojeździć po tej mapce w zimie, więc zrobimy sobie taką małą sprzedaż zup. I tak, stwierdziłem, że weźmiemy sobie jeszcze pożyczki, będziemy ją za chwilę spłacać, ale tak, chcę sobie kupić taką przyczepkę na palety z autoloadem, więc tak, a tutaj sobie jeszcze chcę sprzedać ten chwastownik, bo ja go nie będę używał. Tego chwastownika nie będę używał, więc ja sobie go sprzedaję, a w zamian za to kupimy sobie ten oto opryskiwacz. Ten sobie z Unii. Kupimy sobie opryskiwacz, ustawienia kół szerokie, opony standardowy. Jaki trójnik? O co chodzi? A trójkąt, nie trójnik, co ja przeczytałem? Bez trójkąta, oznaczenia niech zostaną. Kolor standardowy i jego kupujemy sobie. Więc, bo on będzie nam potrzebny, a chcę go mieć, bo będzie nam potrzebny do opryskiwania. Powiem wam, że to auto fajne, tylko że coś z fizyką popsuli tutaj, bo skacze to auto na krawężnikach, na takich rzeczach, nie, i nie bierze, nie po prostu nie jedzie tak jak powinno, tylko skacze. Widzicie, on nie ma tak jakby amortyzatorów, nie wiem dlaczego, ale nie ma tak jakby amortyzatorów. Strasznie dziwnie się nim po prostu jeździ. Więc na razie będzie, później je na pewno sprzedamy. Ja Was na samym starcie chciałem zachęcić do subskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie Wam się podobał. I w sumie nie wiem, kiedy on będzie publikowany, bo możliwe, że zrobię jakiś bonusik na weekendzie, jako dwa odcinki w ciągu dnia, czy coś. Zobaczymy jeszcze. Nad tym się jeszcze właśnie nie zastanawiałem. Oczywiście jak to u mnie bywa, no ja niestety kupiłem autoloada, bo nie umiem obsługiwać tego i dlatego też zakupuję sobie autoloady. Nie chcę mieć później problemów z załadunkiem. Wolę kupić autoload i mieć bezproblemową Bezproblemową pracę. Przepraszam, mam jakieś lagi mózgu. Dobra, gdzie jest najlepsza cena na ten moment? Barszcz czerwony, Arlegrad i zupa. Tak, też jest to, więc ten sam skup, więc jedziemy tam. Gdzie to jest? Gdzie to? Kurde, nie widzę. Zaznaczone jest, zaznaczone jest. No, oznacz to miejsce. Dobra. Tutaj przestaje mi mrygać. Znaczy, ja jestem ślepy, czy co? Kurde, o co chodzi? Jest gdzieś tam. Dobra, wydostanę się jakoś. Jest gdzieś w tamtą stronę. Powiem wam, że nie wiem, gdzie mam jechać. Aha, to jest stacja kolejowa, to nie. Nie będzie. Supermarket i na supermarket pojedziemy. Dobra, gdzie on jest? W prawo. Dobra. A jednak nie w prawo. Przepraszam. No teraz w prawo. No ma co ciągnąć. 12, 24 tysiące litrów. No jest, nie oszukujmy się, jest co pociągnąć. Więc nie dziwię się, że mu ciężko. Na pełnych obrotach i Ma obciążenie, więc nie dziwię się. Więc tak, no lecimy sobie to sprzedamy. Pojedziemy jeszcze z tymi dwoma paletami, więc tu już powinniśmy zarobić mega, no bo 24 tysiące litrów po 3000 to jest... Już mamy 75 tysięcy, więc ja w sumie nie wiem, czy nie będę musiał zmienić tutaj troszkę tego. Zmienić troszkę poziomu trudności, bo my się tu dorobimy momentalnie. No widzicie, już zarobiliśmy 74 tysiące litrów i w sumie no, zanim to, jak sprzedamy to wszystko, to będziemy mieli milion, bez mała. Więc no nie wiem, czy nie zmienię poziomu trudności troszkę. Po tym sezonie oczywiście, bo będę chciał, chcę troszkę rozwinąć. Więc prawdopodobnie ten sezon sprzedamy w takich cenach. A ja bym zmienił na trudny poziom, na poziom trudności inny, jakie by były ceny. Wysoki poziom trudności i teraz jakie są ceny. No już teraz inaczej troszkę. I chyba tak zostaniemy. Tak, bo my się zbyt szybko dorobimy. Więc na tym poziomie trudności prawdopodobnie zostaniemy już. No ale zobaczymy jeszcze. Albo maksymalnie na średnim byśmy zostali. Na średnim jakie są ceny? Też 3000? A nie, bo wziąłem na łatwy. Na średnim coś koło 2000, więc możliwe, że na średnich ustawieniach zostaniemy też, żeby po prostu w miarę się tu rozwijać. No ale myślę, że i na tym możemy śmiało zarobić, więc na najtrudniejszym, więc prawdopodobnie zostaniemy na najtrudniejszym poziomie trudności. No bo jednak troszkę byśmy za szybko się rozwijali. Zostawię na trudnym poziomie, na wysokim poziomie trudności albo na średnim. No bo też chcę po prostu tutaj te maszyny zmieniać moment, rozbudowywać się. No nie chcę po prostu ciągnąć tego na siłę, tylko chcę się rozwijać tutaj. Więc no najwyżej tak się zrobi. Dobra, niech się zapnie. Powiem wam, że strasznie fajnie się z tą przyczepą cofa. Nie myślałem nawet, że tak będzie. Więc ustalmy, że zostajemy na średnim poziomie trudności. Ja sobie to zmienię za chwilkę jeszcze przed sprzedażą na normalny poziom trudności i na tym zostajemy już. Bo chcę też w miarę szybko się tu rozwijać, no bo chciałbym na przykład w następnym sezonie już móc kupić, po następnym sezonie kupić już jakieś ten największy kombajn, żeby też wam pokazać go. No i w sumie tak, żeby się tu rozwinąć, no żeby moment zrobić takie wielkie, wielkie gospodarstwo i później będziemy, możliwe, że będziemy sobie grali na live'ach tutaj. Jak będę dorobiony już, to przejdziemy sobie może na live'y. No zobaczymy jeszcze.
No i mam już 83 tysiące. Więc co, no dzisiaj będzie taki krótszy odcineczek, ja go dam jako bonusowy gdzieś, więc ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.